Czołem widzowie, seria z Łodzi, a w zasadzie aktualizacja, bo byłem tam już kilka razy, wchodzi w decydującą fazę, bo to dwa ostatnie filmiki. Dziś na warsztat wzięty Salim Kebab i z nim wiąże się ciekawa historia, bo jak byłem w sierpniu i prosiłem o polecenia na fejsie, to lokal ten z pozycji fanpage'a cały czas do mnie pisał, żeby do niego wbijać. Powiedziałem w ten czas, że przyjdę, ale jak będą to polecać klienci. I teraz będąc w Łodzi, wrzucając posty z prośbami o polecenia, to kebab ten się przewijał wśród lokalnej społeczności, że tak powiem. W ogóle dali mi follow na Instagramie i napisał do mnie, ale nie będę pobłażliwy przez to i powiem to, co napisałem, ja napisałem w odpowiedzi po prostu, jak oceniam. Spoko, ale bez szału, chociaż jak wrzuciłem fotkę, że byłem, to też sporo osób pisało, że tam lipa jest. Aż tak srogi w swojej ocenie nie będę, bo mi smakowało na ocenę 6,5 w porywach do 7, bo mięso wieprzowe, jak i kurczak to nie kule z hurtowni, a po prostu lepszy produkt. No i co, zachodzę na miejsce, mało przestrzeni, ale tylko jedna osoba była, więc komfortowo nagrałem. Ja wziąłem małą tortillę za 24 zł z mięsem mieszanym i sosem, czosnek i ostry, ostrość wyczuwalna w mieszanym i to na plus, bo rzadko coś kąsa, placek mięciutki, niektórzy nazywają to chamską tortillą, ale mi pasuje to akurat, czasami mam chęć, to sobie zapodam. Mięso wieprzowe smakowało mi bardziej, fajne, soczyste, z charakterystycznym posmakiem wieprza i masz trochę wrażenie, że to jak takie domowe wręcz. Kurczak zdetronizowany przez to drugie mięso, a warzywa są do wyboru, sałata lodowa i jakie sobie wybierzesz. Ja zapodałem między innymi cebulę i to było najbardziej wyczuwalne, detronizujące kapustę czerwoną. No i co? Nieduży kebabik, ale test wypadł pomyślnie. Nie będę tego jakoś rozpamiętywał, ale zjadłem całkiem ze smakiem, zatem tak jak mówiłem, Salim dziś dostaje 7, trochę naciągane, ale to już można zjeść ze smakiem, także 6,5 w porywach do 7. Pozdro!